Dobra.
Wiesz co, przydało się powiększać te kopuły w końcu.
No to dobra, no to zabieram się za to.
To może szkieło, tak.
Z kobla mam to zrobić.
Stary, tak po skosie zrób, żeby było jak najwięcej, żeby się jak najwięcej zaoszczędziło tego, nie?
Z kobla mam. Nie wiem, o co ci chodzi.
No patrz, bierzesz szkło, tak jedziesz po skosie, nie?
Z kobla to zrobię, bo nie mamy szkła.
Nie, z kobla? Dobra, no to chodź robimy razem w takim razie. No i czekaj.
Bierz kobla i to...
To już tam idź. Ojej, nie to robię, co chciałem.
O, i zepsułem coś.
No ej.
No bo to się naprawi. Fuck, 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 fuck.
Tlenu.
No.
Trochę będzie niesymetrycznie.
Oj, tam panikujesz od razu.
O, jest. Dobra. Przydałaby się butla z tlenem.
Jak dużo to robimy?
Nie wiem, takie, żeby wiesz, tam się mogły jakoś może potworki jakoś spawnować albo coś.
Może zrobimy, że w podziemiach będą się potworki spawnować.
No jak tam chcesz. Będziemy robić taki korytarz w takim razie. Już do dupy, nie lubię budować tak po ciemku, nie?
Au, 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 au.
I tak w ogóle pod wodą. O, no, rusz dupę! O, ej, stary, mamy trochę za mało. Ej, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Ej, rusz dupę. Czekaj. Tutaj sobie zabudujemy najpierw tak.
Ogarniasz może, jak się robi barwniki?
No to przecież jest łatwe. Znaczy, no, dobra, nie ogarniam, no i co z tego?
Ej!
Co?
No, odsuń dupę.
No, ty też odsuń dupę. Właśnie chcę zaraz przejście powiększyć. Czekaj. Dobra, moment. Mogłem zrobić dirtem, ale spoko.
No, dirt jest tutaj w skrzyni.
Teraz będzie tylko kilof się marnował. No dupa, tu jest woda! Ja pierdzielę. Okej. Tu jest woda chyba. Jest woda, uwaga! <laughs> Dobra.
O, prykłem sobie.
No, dobra, weź bez takich szczegółów, co? No dupa! Nienawidzę tej wody.
<laughs>
Tutaj też będzie. <laughs> Trochę to źle to zrobiłem, wiem. No.
O Jezu, sorki.
No. <laughs> Dobra, okej.
Jezu, jak się jest dysmózgiem i się nie umie tego robić.
No właśnie umiem to robić, tylko że ty nie umiesz walić tego. Trzeba umiejętnie zrobić. Patrz. No i teraz mamy ususzoną kopułę. No, nie niszcz tutaj nic. Moment. No, rusz dupę.
No, a dalej chyba trzeba robić, tak?
Rusz dupę, co? Rusz dupę, rusz dupę, rusz dupę.
Zaraz zobaczysz, o co mi chodzi.
No i ja mam dwie tabliczki.
Czekaj, tutaj nam nie spadnie woda na łeb? Spadnie chyba. Patrz, tutaj zrobimy teraz drabinki. Albo nie, bo to chyba nie wypali. Czekaj.
Dałem ci tabliczki.
Tabliczki mam, wiem. Czekaj, czekaj, jak zrobię tutaj. I też tutaj. To po środku będzie ta woda wpadała. Więc trzeba będzie zrobić...
I już nie będzie.
Będziemy mieli dwa wyjścia, żebyśmy się mieścili. Nie niszcz jeszcze, nie niszcz, ej!
Ale...
Bo trzeba dwie tabliczki zrobić. Przerobię sobie tutaj tak. Przynajmniej drabinki zrobimy, nie tabliczki. Też może być. Pyk, pyk.
Sweet 16.
Sweet my 16. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Oto możemy już kopać i spokojnie się nie martwić o nic. O, już się nawet jasno robi. Będzie widać wszystko.
Jest cudnie, godnie.
No. Teraz możemy sobie tak.
Dobra, taka na razie nam starczy na ten odcinek.
Tutaj pyk. Wytyfy. A, dobra. Tutaj to może ten sufit też tak trochę zburzę, bo to niepotrzebne do niczego. Come on. Dobra.
Come on, bitches, come on. Fuck, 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 fuck.
A, tak zrobiłeś, dobra. Co ty robisz? O, dobra. Nienawidzę budować pod wodą, nienawidzę po prostu.
Ja tak samo.
O nie. <laughs> Ała, ała, ała.
Topisz się?
Uff, dobra. A, jeszcze daszek jest. Pyk, dobra. Stary, wiesz, ile my będziemy to suszyć? <laughs>
No, tak za 2 dni.
No, to zrobimy między odcinkami, bo to nie ma sensu.
O, fuck, fuck, fuck. No.
No ja, po co ja tutaj w ogóle wbiłem? Ach, dobra. Czekaj, co moglibyśmy tutaj jeszcze zrobić takiego? Zaczerpnę powietrza. Ojej, nie mogę trafić.
Ajajajaj. To ja zobaczę, czy mamy coś z gliny zrobić.
Dobra. Ojej, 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 ojej. Tlenu, <laughs> no co ja robię? A, muszę coś zbudować w końcu. Tutaj zrobię coś takiego. Pyk, pyk.
To tam tworzysz krąg.
Zobaczysz.
Nie no, bez kitu. Skyblock to jest przy tym pikuś, no. Bez kitu, nie?
Ale ja tam lubię takie mapy.
No ja też lubię, ale to trudne jak nie wiem.
Co?
Trudne to jak nie wiem, no takie budowanie.
No i właśnie to jest fajne.
A my jeszcze mamy zbudować jakiegoś mob grindera albo coś w tym stylu, nie no spoko.
Nie to, że mob grindera, tylko miejsce dla mobów.
Pisałem mob grindera na stronce.
Nie.
Tak.
A o co idzie, przecież ci przesłałem to miejsce zadań. No debilu, odejdź stąd!
No to są dwa wejścia i się jeszcze nie możemy pomieścić, stary, no.
Jezu, nie ma mob grindera, jest tylko tak. Generator kobla, farma melona, 10 regałów, 10 chlebów, farma dyniowa, 2 domy, podwodne miasto, farma cukrowa, 9 kolorów po 10 wełny, ogromny las, farma pszenicy, stworzyłem flagę. What the fuck? Dobra, nieważne, mam 10 pereł, dobranoc, niemały grzyb, czyli że będziemy musieli chyba grzyba powiększyć. 40 kamiennych cegieł, 20 pochodni, 10 ryb, już po nim, czyli że potwora mamy zabić. Mam już piec, nieskończona woda, jeziorko, miejsce dla mobów, nether, grzybowe danie, razy 10, 10 latarni i wszystko wykonane.
No. Dobra, słuchaj. Ze strony, z której to pobrałem, było napisane, że mamy zbudować mob grindera.
Też to mam z tej strony, z której ty pobrałeś to.
Craft site.
Scrap? No tak, scrap site.
Dobra, momencik, to ja spauzuję nagrywanie i sam zobaczę, bo nie wierzę normalnie.
To, no to zobacz.
To pauza. Dobra, okej. Lupex, miałeś rację, niech ci będzie.
No właśnie. Ja zawsze mam rację.
Ej, no ładnie tutaj zrobiłeś. <coughs>
Patrz, tam musisz mi pomóc, ta woda tam jest.
O.
Dobra. Zabieram się do roboty.
No to jesteśmy w dupie.
Spokojnie, ja to naprawię.
Uuu, ale fajnie. Spływ Dunajcem. Uuu. Dobra.
Ja uwielbiam pracować jako czarny.
Dobra, ej.
Że odwalam brudną robotę za kogoś.
No, to pracuj, ja idę do kopalni w takim razie. O, drzewka nam urosły, a przynajmniej jedno. Oj.
Wii.
No, jedno urosło.
Jak? What? Ha.
Jak będą już leciały jabłka. Co to było? A dobra, słyszałem jakiś dziwny odgłos.
Co?
Jak będą już leciały jabłka z drzew, to pewno ogólnie mapy survivalowe się zmienią, nie? Że trzeba będzie jedzenie z drzew pozyskiwać.
No.
Dobra.
Na razie się o to nie martwię, bo na razie tak nie ma.
Wiem. A raczej właśnie ja się nie martwię, tylko się cieszę właśnie.
Okej.
Weź mi tutaj trochę pochodni przynieś.
A, dobra. Bo wcześniej mówić, bo ja teraz do kopalni schodzę, no ale spoko.
Dobra, panikuję.
Trzeba tutaj schodki zrobić.
Gdzie jest schodki? Jakie schodki?
Już zaczniemy tutaj trochę pracować między odcinkami, bo to trochę za mozolnie to wychodzi na razie.
No, trochę bez sensu tak wam pokazywać.
No nie mogę wyjść. Aha, bo tu drabinki nie ma.
Ale kałamarnic tam jest.
Wiem. Ej, masz drabinki przy sobie, czy są w skrzyni? W skrzyni są, dobra. Jedną wezmę.
Nie ma żadnych drabinek.
O. Mamy jeszcze trochę szkła, chcę ci o tym powiedzieć, nie?
Tutaj nieładnie wygląda, bo tu woda kapie.
Dobra tam.
Nie wiem, panikuję, ale...
Pyk, dobra. I schodzę. Tutaj chyba było żelazo, z tego co pamiętam. Tak.
Pamiętasz taki serial kiedyś, jak byliśmy dziećmi, znaczy no, byliśmy młodsi, no, cały czas jesteśmy dziećmi, tak jakby.
Ojej. Dobra, no.
Taki serial, czy boisz się ciemności, leciało coś takiego.
Na jakim kanale?
Uj, nie pamiętam, to na pewno nie było na Fox Kids, tam teraz te Jetixy, nie Jetixy. Nie pamiętam, ale to było zajebiste, ja to oglądałem i miałem taki...
Nie wiem, nie wiem. Kurde, wszystkie pochodnie ci dałem, teraz nie mam pochodni, no ja pierdzielę. Ech.
Ja to zawsze to oglądałem, miałem taki kisiel w dupie, że... Strachasz.
A co tam niby było takiego strasznego?
No wiesz, no ja byłem dzieckiem, nie? No to była wyobraźnia działała, nie?
Wiem, jak ja byłem dzieckiem, to się bałem oglądać Muminki. Bez kitu, stary, bo tam był taki... Ale stary, tam był taki potwór, on się nazywał Puma, nie?
Buka, idioto!
Buka, no Buka, dobra. Puma, Buka, jedno i to samo.
Puma! <laughs>
<laughs> Co to Puka?
Puma!
Jak ja to zobaczyłem, tak się przestraszyłem i się bałem spać w nocy, nie? Bez kitu.
My to na zielonej szkole w szóstej klasie tam krzyczeliśmy, że Buka nam ukradnie internet, nie? I...
<laughs>
No chociaż serwer laguje.
No właśnie, mi też tak trochę, nie wiem czemu. Nie mam nic węgiela, no bez jaj.
No wypierdalaj z settlementa, skurwysynie.
Okej. Słuchaj, nie marnujmy węgla na...
Dobra, zobacz na to.
Moment, okej. No, ładnie, ładnie. Teraz możemy się wkopać trochę w ziemię tutaj jeszcze. Zrobić sobie takie miasto wielkie.
No właśnie.
Uuu. Tak, odtąd jakoś, tak jak się ten piach zaczyna.
Czekaj. Jakie lagi mam, lol.
Ja też trochę takie.
Oj, no błąd w cieniowaniu, noc. Dobra. Aha, to tutaj będą takie schodki fajne.
Okno, czy to śmieszne tylko czasami.
No. Dobra, nagrywamy już 15 minut, więc niedługo będzie czas skończyć.
Tak?
Zobaczymy się z wami może w kolejnym odcinku, jak już skończymy ogólnie kopać ten cały tutaj taki wielki dół, taką kopułę, w której będzie się znajdował nasz domek, albo nawet dwa domki.
Dokładnie. Znaczy miałem dwa domki, bo mamy taki ten.
No.
O, węgiel znalazłem.
O, fajnie. I możliwe, że będą nawet tam się spawnowały potworki. To by było w ogóle już fajnie.
Dokładnie.
Okej.
Nie kłótnij, nie.
No bez kitu trochę to wkurza, jak ta woda tak kapie.
To żegnamy was.
Dobra, no to bye bye.
Pa, pa, pa.
Pa.